Firma Sonata Plus jako operator platformy internetowej Ogrody Mody dysponuje specjalnym autobusem wystawienniczym, gdzie jednorazowo można prezentować około 700 wzorów odzieży. Na co składają się najnowsze kolekcje około 20 producentów odzieży. Autobus cyklicznie odwiedza odbiorców w różnych miastach w Polsce. Każdy ze sklepów współpracujący z nami ma możliwość bieżącego zapoznania się z najnowszymi wzorami odzieży różnych producentów. W ramach jednej trasy autobus ma zaplanowanych około 30 miejsc postojowych, w których zatrzymuje się i przeprowadza prezentację. Miejsca te są tak wyznaczane, żeby odległość dla danego sklepu nie przekraczała 30 km. Średnio wokół jednego miejsca prezentacji znajduje się 15-20 sklepów odzieżowych. Po obejrzeniu towarów każdy sklep może przejść do tworzenia zamówień poprzez naszą platformę internetową. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani wystawianiem swoich towarów w autobusie wystawienniczym, prosimy o kontakt z naszym biurem handlowym.